Witam Was, ja jestem Aqafresh. Ym, dziś pokażę, jak oswoić ocelota y, w Minecrafcie. Działa to również na wersji jeden trzy dwa. No i pokażę, jak to zrobić. Na początku trzeba właśnie albo znaleźć ocelota, no albo jak ja tutaj nie będę go szukać, bo w ogóle jestem super płaskim, więc go nie znajdę, to go sobie zespawnować, pokazać mu surową rybę. Jak zobacz-, jak widzicie, podchodzą do mnie. E, Gdy podejdą, uspokoją się, dajemy im surową rybę, no tamte już uciekły, i mamy kotka. No i tak oswoiliśmy ocelota. Gdy klikniemy na niego prawym przyciskiem myszy, on za nami pójdzie. No a żeby usiadł sobie, klikam znów na niego prawym przyciskiem myszy. No i siedzi. Już się stąd nie ruszy. No, dziękuję. Subskrybuj, subskrybujcie, komentujcie. No, no i to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Na razie.